Witam, tu SamoyedD. Dziś kolejny film o najlepszych grach wideo. W tym filmie powiem wam, jakie gry z lat dwa tysiące dziesiątych warto zagrać. Będą na tej liście gry ponadczasowe i popularne w Polsce i na całym świecie. Zaznaczam, że to nie będzie top dziesięć gier. Mam nadzieję, że film się spodoba. Jeśli tak, to zachęcam do pozostawienia łapki w górę. A tak w ogóle robię challenge na tym kanale. Do końca roku zamierzam wbić sto subskrypcji, więc zachęcam do dawania subów. Również zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco z filmami na kanale SamoyedD. Jeszcze chciałbym podziękować wam za dużą aktywność na moim kanale i przepraszam, że nie było długo filmów na moim kanale. A teraz przechodzimy do właściwej części filmu. Pierwsza gra. Minecraft. Jest to najbardziej znana gra na świecie. Ta gra ma ponad sto milionów sprzedanych kopii. Gra została stworzona przez studio Mojang. Gra miała premierę w dwa tysiące jedenastym roku, a w dwa tysiące dziewiątym roku była we wersji InDev. W tej grze stworzysz sam świat, możesz robić dosłownie wszystko. Zrobić farmę zwierząt, uprawiać rośliny, budować domy, a nawet miasta. Gra ta ma cztery tryby: przetrwanie, kreatywny, obserwator oraz przygodowy. Jako jedna z niewielu gier posiada nieoficjalnie bezpłatną pełną wersję. Można również instalować na nią mody, które dodatkowo rozszerzają możliwości. Zaletą tej gry jest również wieloplatformowość, czyli jest dostępna na wielu systemach i urządzeniach. Polecam tą grę, kto nie grał, a jak się spodoba, to zachęcam do kupienia pełnej wersji, która kosztuje sto złotych na oficjalnej stronie, lub można kupić klucz na stronach typu G dwa A. Do obu stron link w opisie. Druga gra, C S G O. Kolejna znana gra na całym świecie. Gra została stworzona przez studio Valve, które również stworzyło platformę Steam. Ta gra została stworzona na silniku Source. Gra ta pojawiła się na Steamie dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Jest to drużynowa strzelanka. W grze są różne tryby i mapy ze warsztatu Steam oraz różne skiny, które możecie kupić lub albo otwierać skrzynki, w których wypadają te skiny. Również dostępne są noże, nie tylko bronie palne. Ta gra jest na turniejach sportowych. Drużyny są podzielone na antyterrorystów i terrorystów. Co ciekawe, ta gra była kiedyś płatna, więc jeżeli nie grali tą grę, to teraz jest bezpłatna, warto zagrać. Również jest płatna wersja, tak zwany status Prime. Możecie go kupić na Steamie oraz na, oraz na platformach z kluczami do gier. Gra ma funkcję anti-cheat, więc nie oszukujcie. Trzecia gra. Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Druga część znanej serii gier R P G od polskiego studia C D Projekt Red. Gra została stworzona w siedemnastego maja dwa tysiące jedenastego roku na komputery osobiste. Rok później ta gra została wydana we wersji rozszerzonej. Została stworzona na silniku Red Engine. Gra ta dostępna jest na P C i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Głównym bohaterem tej gry jest oczywiście Geralt z Rivii. Gra ma pozytywne recenzje na znanych portalach o grach.
O pierwszej części tej produkcji mówiłem w filmie o najlepszych grach lat dwa tysiące, więc jeśli nie oglądaliście filmu, to polecam nadrobić zaległości. Odnośnik przy ikonie i. A czwartą grą będzie...
Będę grał w grę. Tomb Raider.
Gra ta została stworzona przez Crystal Dynamics oraz Core Design, a wydana przez Square Enix. Jest to przygodowa gra akcji. Premiera odbyła się piątego marca dwa tysiące trzynastego roku na P C, PlayStation trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt, a na Xbox One i PlayStation cztery trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku w Europie, a na świecie dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Główną bohaterką tej gry jest Lara Croft. Gra posiada tryb wieloosobowy. Piąta gra, Portal dwa. Jest to druga część serii gier platformowych wydanych przez Valve. Jest to druga gra na tej liście od Valve. Premiera gry miała miejsce dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Gra została wydana na P C, Linux, Mac O S, PlayStation trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gra zebrała pozytywne opinie na portalach z recenzjami gier komputerowych. Dodam, że grałem w pierwszą część tej gry. Szósta gra, Saints Row The Third. Jest to gra z otwartym światem stworzona przez Volition, a wydana przez Take-Two Incorporation. Premiera tej gry odbyła się piętnastego października dwa tysiące jedenastego roku na P C, PlayStation trzy oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gra posiada tryb wieloosobowy. Jak ktoś jest fanem serii G T A, to mu się ta gra spodoba. Jak ktoś nie grał, to polecam zagrać. Naprawdę warto. Świetne misje, efektowne wybuchy. Sam w tą grę grałem i dalej gram, dlatego ją polecam. Siódma gra, Grand Theft Auto pięć. Jest to jedna z najpopularniejszych gier gangsterskich, która została stworzona przez Rockstar Games. Na początku gra ta była wydana na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, PlayStation trzy siedemnastego września dwa tysiące trzynastego roku, a na Xboxie One oraz PlayStation cztery osiemnastego listopada dwa tysiące czternastego roku, a na komputery zadebiutowała czternastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. O większości częściach serii tych gier mówiłem w poprzednim filmie, więc jeśli go nie oglądaliście, to link będzie w opisie oraz w ikonie i. Gra rozgrywa się w mieście Los Santos. W tej grze wcielamy się w trzy postacie i możemy się między nimi przełączać. Ciekawe misje, super fabuła, multiplayer oraz świetna optymalizacja i grafika. Te cechy opisują tą grę. Polecam zagrać, jeżeli ktoś nie grał.
Ósma gra, Watch Dogs. Jest to przygodowa gra akcji stworzona przez Ubisoft Montreal. Gra została wydana dwudziestego siódmego maja dwa tysiące czternastego roku na P C, PlayStation trzy, PlayStation cztery, Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz Xbox One i Wii. Głównym bohaterem gry jest Aiden Pearce. Zawiera mechaniki znane z G T A i innych tego typu gier oraz włamywanie się do systemów elektronicznych, czego nie znajdziemy w innych grach tego typu. Więc jeśli ktoś lubi tematykę cyberpunkową oraz hakerską, to jest gra dla niego, polecam. Dziewiąta gra, Watch Dogs dwa. Kolejna część gry serii Watch Dogs stworzonej przez studio Ubisoft Montreal. Gra została wydana piętnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku na Xbox One oraz PlayStation cztery, a na P C dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Głównym bohaterem tej gry jest Marcus Holloway. Gra ma otwarty świat oraz narzędzia, do których nie było dostępu w pierwszej części gry. To jest dron, skoczek, poprawiono model jazdy oraz ulepszono parkour. Gra posiada tryb wieloosobowy. Piąta gra. Na koniec tej listy zostawiłem najlepszy hit lat dwa tysiące dziesiątego, a jest nim Wiedźmin trzy. Gra została stworzona przez C D Projekt Red. Została wydana na PlayStation cztery, Xbox One oraz P C dziewiętnastego maja dwa tysiące piętnastego roku, a na Nintendo Switch piętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Głównym bohaterem gry jest Geralt z Rivii. Gra ma otwarty świat w przeciwieństwie do poprzednich części tej serii. Nowością w tej grze jest minigra w Gwinta. Wiele zadań pobocznych, ciekawe zlecenia na potwory oraz poszukiwania rysunków szkół wiedźmińskich. I super fabuła, i super grafika, i super ścieżka dźwiękowa, która zaskakuje nawet w dwa tysiące dwudziestym roku. Oby była następna część tej fantastycznej gry R P G. To już niestety wszystko w tym filmie na dzisiaj. Jak się spodobał film, to zachęcam do kliknięcia łapki w górę, a jeżeli nie subskrybujesz kanału, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco z materiałami na tym kanale. Również zachęcam do dołączenia na Discorda, gdzie można pogadać. Ja już się z wami żegnam, do następnego filmu, cześć!